Panie ministrze, krótko w tej części, zgodnie z poleceniem pana ministra o szybkim, natychmiastowym wzmocnieniu kierunku białoruskiego wykonujemy zadania. Jeżeli chodzi o część lotniczą, w dniu wczorajszym śmigłowce zostały przegrupowane z pierwszej Brygady Lotnictwa Wojsk Lądowych i z 25. Brygady Kawalerii Powietrznej. Dzisiaj już odbyły się wstępne rekonesanse w dwóch miejscach, gdzie będą stacjonować, plus lotnisk podskokowych, wysuniętych bliżej granicy. Odbyły się odprawy, typowo techniczne odprawy w obszarze lotnictwa. Zgodnie z poleceniem pana ministra bazowanie śmigłowców w dwóch miejscach w reżimie natychmiastowej reakcji w przypadku zaistniałych niepokojących zdarzeń na granicy. Śmigłowce uzbrojone, gotowe do walki. I ogólnie, panie ministrze, chciałem jeszcze jedną rzecz powiedzieć, bardzo ważną w tym miejscu. Jest tu część pilotów bardzo doświadczonych, z pełnymi uprawnieniami do lotu w dzień i w noc w noktowizji, jak również tu są piloci, którzy fizycznie, zresztą ze mną w Afganistanie, w Iraku używali uzbrojenia pokładowego i rakiet. Także są doświadczeni i powiem tak, jeżeli cokolwiek będzie niepokojącego, nie zawahają się użyć uzbrojenia. Dziękuję. Proszę.
Dziękuję. To właściwie bardzo dziękuję za tą ostatnią uwagę. Panowie generałowie, oficerowie, podoficerowie. Dzisiejsza odprawa ma służyć temu, żebyśmy byli skonsolidowani, żebyśmy byli gotowi do tego, żeby odeprzeć prowokacje ze strony białoruskiej. Wszyscy mamy świadomość tego, że Białoruś dziś pod względem wojskowym jest częścią odtwarzanego Imperium Rosyjskiego, a więc te ataki hybrydowe na terytorium Polski są z całą pewnością skoordynowane na Kremlu, a naszym zadaniem, zadaniem Wojska Polskiego jest niedopuszczenie do destabilizacji Polski, bo przecież celem tych ataków jest zdestabilizowanie Polski. Musimy mieć świadomość, że prowokacje będą następowały. 1 sierpnia mieliśmy do czynienia z taką prowokacją. Z całą pewnością musimy się liczyć z prowokacjami, szczególnie w roku wyborczym, przed wyborami, a wybory jesienią tego roku, więc wszystko na to wskazuje, że będziemy mieli dużo pracy, Państwo będziecie mieli dużo pracy, żeby zapewnić bezpieczeństwo naszej ojczyźnie.
A więc jeszcze raz to bardzo mocno podkreślam, że nie uda się reżimowi wschodniemu zdestabilizować Polski dzięki Państwa służbie. Cieszę się, że tak doświadczeni piloci są tu z nami. Bardzo się cieszę z tego, że sprzęt załogi z 25. Brygady Kawalerii Powietrznej i z 1. Brygady Lotniczej Wojsk Lądowych są tu na wschodniej granicy. Rzeczywiście to było moje polecenie, żeby wzmocnić obecność wojskową na granicy. Władze polskie, polski rząd robi bardzo wiele, żeby zapewnić bezpieczeństwo, stąd też ogrodzenie na granicy, stąd też wsparcie przez Wojsko Straży Granicznej. No ale jak widać, prowokacje powodują, że konieczne jest jeszcze większe wzmocnienie obecności wojskowej, tak żeby odstraszyć agresora, żeby nie dopuścić do tego, żeby prowokacje udawały się stronie przeciwnej. Jeszcze raz nawiązuję do tego, że tak jak możemy znaleźć z łatwością w internecie wypowiedzi Łukaszenki, który wyraźnie próbuje wpłynąć na sytuację wyborczą w Polsce, atakuje prezydenta Rzeczypospolitej, atakuje premiera, atakuje wicepremiera, przewodniczącego rządzącej partii, koalicji rządzącej w Polsce, wychwala lidera opozycji Donalda Tuska. No, mamy do czynienia niewątpliwie z próbą wpłynięcia na wynik wyborów poprzez te wszystkie prowokacje, te ataki hybrydowe dokonywane na Polskę. Musimy się liczyć z tym, że przegrupowanie Wagnerowców na Białoruś realnie zagraża bezpieczeństwu Polski. Panowie, państwo wiecie doskonale, widzowie być może nie wiedzą, ale ci, którzy zostali przerzuceni na Białoruś, to byli żołnierze. Dziś najemnicy byli żołnierze, szczególnie z specnazu, a więc z sił specjalnych, więc to są ludzie doświadczeni. Doświadczeni, jeżeli chodzi o akcje sabotażowe, doświadczeni, jeżeli chodzi o właśnie akcje hybrydowe. Zresztą te doświadczenie oprócz służby w specnazie poszerzali, służąc czy to w Afryce w grupie Wagnera, czy to na Bliskim Wschodzie, czy też na wojnie na Ukrainie, więc musimy się liczyć z tego rodzaju zagrożeniami. Ale jeszcze raz bardzo mocno podkreślam, że naszą odpowiedzią na tego rodzaju prowokacje jest właśnie zwiększenie liczebne Wojska Polskiego tu na wschodniej granicy naszego kraju. Jest Zwiększenie poprzez przerzut z zachodu, z innych części naszego kraju wojska, czy to w ramach operacji Bezpieczne Podlasie, czy też w ramach operacji związanej ze współpracą ze Strażą Graniczną dotyczącą wzmocnienia samej granicy. Też bardzo mocno podkreślam, że wszystkie instrumenty są w ręku polskich żołnierzy zgodnie z obowiązującym w Polsce prawem. Mogą żołnierze w sytuacji adekwatnej posługiwać się bronią. To nie jest tak, że są bezbronni, a tu, jak stwierdził generał Sokołowski, są żołnierze, którzy byli na misjach, są doświadczeni, mają odpowiednie umiejętności, żeby zareagować w sytuacji oczywiście takiej, jaka tej reakcji będzie wymagała. A więc jesteśmy przygotowani do tego, żeby zapewnić bezpieczeństwo na wschodniej flance Sojuszu Północnoatlantyckiego i we wschodniej Polsce. Jeszcze raz to bardzo mocno podkreślam, że nie uda się Łukaszence i Kremlowi wpłynąć na wybory, że nie uda się Łukaszence i Kremlowi to, żeby prowokować, żeby wpływać właśnie na sytuację w Polsce. To wszystko, co wydarzyło się 1 sierpnia, to wszystko, co wydarzyło się od czasu ataku hybrydowego jesienią 2021 roku, to z czym mamy wciąż do czynienia, czyli z próbami nielegalnego przekraczania granicy. Na to wszystko odpowiedzią jest właśnie obecność Wojska Polskiego przygotowanego do tego, żeby zapewnić bezpieczeństwo naszej ojczyźnie. A że od 2015 roku Wojsko Polskie się rozwija liczebnie, że jest wzmacniane, jeśli chodzi o nowoczesne uzbrojenie, to notabene mamy żołnierzy z 25. Brygady Kawalerii Powietrznej, a więc jeszcze w tym roku pierwsze śmigłowce AW-149 trafią na wyposażenie 25. Brygady. Pan generał Pawluk jest gotowy do tego, żeby przyjąć ten sprzęt. Żołnierze załogi też są gotowe, żeby wykorzystywać ten sprzęt, a te śmigłowce będą uzbrojone w Hellfire'y, czyli w kierowane pociski przeciwpancerne. To jest uzbrojenie rzeczywiście na wysokim poziomie. Natomiast jeżeli chodzi o pierwszą brygadę Lotnictwa Wojsk Lądowych, to na wyposażenie tej brygady trafią Apache, czyli śmigłowce uderzeniowe. Po moich rozmowach z sekretarzem Lloydem Austinem, sekretarzem Obrony Stanów Zjednoczonych, jesteśmy umówieni co do tego, że pierwsze egzemplarze tych śmigłowców uderzeniowych zostaną nam użyczone z zasobów Sił Lądowych Stanów Zjednoczonych, a więc to będzie też znaczące wzmocnienie, jeśli chodzi o sprzęt, który używany jest przez pierwszą Brygadę Lotnictwa Wojsk Lądowych. No i tak mógłbym wymieniać inne jednotki Wojska Polskiego, które są wzmacniane. Mówimy tu o przeciwlotniczych oddziałach, a więc chcę bardzo mocno podkreślić, że jeszcze w tym roku na wyposażenie trafią pierwsze radary Bystra zamówione w 2019 roku. Co prawda przed 2015 zamówione zostały Soły, ale to są radary innej generacji i to są radary, które zamówiono wówczas w zbyt małej liczbie, a więc Bystra znacząco wzmocni możliwości działań przeciwlotniczych i przeciwrakietowych. Też bardzo mocno chcę podkreślić, że zapóźnienia do 2015 roku były gigantyczne. Wcześniej likwidowano jednostki wojskowe, od 2015 roku są powoływane do życia jednostki wojskowe. Tworzona jest teraz Podlaska Dywizja Wojsk Lądowych. Powstają pierwsze jednostki z tej dywizji, chociażby otwarta kilka tygodni temu jednostka w Kolnie, ale będą także następne. Augustów, kolejna jednostka w województwie podlaskim, no i kolejny pułk rozpoznawczy, mamy tu dowódcę pułku rozpoznawczego, także się rozwija. Bardzo się cieszę z tego, że tak wielu mieszkańców województwa podlaskiego zgłasza się do służby w Wojsku Polskim. Zapewniam Państwa, że ten proces będzie postępował, że dobrowolna zasadnicza służba wojskowa, która cieszy się tak dużym zainteresowaniem, będzie się rozwijać, a to jest oczywiście wstęp do tego, żeby żołnierze z dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej zostali żołnierzami zawodowymi. Więc jeszcze raz cieszę się z tego, że tak sprawnie została wzmocniona granica. Cieszę się z obecności tu żołnierzy z 25. Brygady i z 1. Brygady. No a już o szczegółach zadań operacyjnych porozmawiamy bez obecności mediów. Dziękuję Państwu.